Right now. Right now.
Reach for the stars, I want it all.
Right now.
Tell me who you are, get in the car.
Right now. Tell me who you are, get in the car. Right now. Reach for the stars, I want it all. Right now. Tell me who you are, get in the car. Right now. Reach for the stars, I want it all. Right now. Tell me who you are, get in the car. Right now.
Dobry wieczór, Aka Shiro. Dobry wieczór. Czy jesteście tutaj ze mną? Tak, na wstępie chciałem wam tu podziękować za to, że jesteście. I szczególne podziękowania są ode mnie dla osób, które przyjeżdżają tutaj od pierwszej edycji. Jest tutaj parę takich osób, które przyjeżdżają od pierwszej edycji i one uwierzyły w ten event. Przyjechały do nas, to parę tam 70 samochodów bodajże, na pierwszą edycję. I ukłony ode mnie dla was, wielkie brawa, dla osób, które są tutaj z nami od pierwszej edycji. Teraz na chwilę oddam mikrofon ponownie i przyjdzie tutaj do mnie Kamil, White Body Garage. On tutaj zawsze, znaczy tutaj, wybiera sobie na eventach, idzie Kamil, wybiera na eventach samochody z najlepszym fitmentem, także na Aka Shiro też wybrał sobie jedną furkę.
Witam Was serdecznie, mam nadzieję, że jeszcze nie macie mnie dosyć po dzisiejszym. Słuchajcie, tak jak właśnie wcześniej Łukasz powiedział, co roku, a w zasadzie od zeszłego roku, od początku swojego sezonu zlotowego postanowiłem, że chciałbym wziąć trochę większy udział w rozdawaniu, a nie tylko gdzieś tam w byciu nagradzanym na różnych zlotach, eventach. Bo myślę, że to jest bardzo fajny moment, kiedy twoje auto zostaje docenione, a z racji tego, że jestem fanem wielkim fitmentu Stance'u w postaci i statików, i air-ride'a, to na każdym zlocie, na którym się pojawiam, wybieram według mnie najfajniejsze auto, najpiękniejsze, najczystsze, najbardziej dowalone koło w aucie, którym jest po prostu fantastyczny fitment, tak jak tutaj ta nagroda, jak widzicie, Opela. I w tym roku moim kandydatem, moim zwycięzcą jest biała Supra MK5. Wawrzyniec, zapraszam po nagrodę tutaj do mnie.
Dobra, scena na chwilę wraca do mnie, ale nie na długo, bo chciałem zaprosić do siebie głowę CKM Człuchów, najbardziej wygadanego tutaj człowieka. Zapraszam. Podobno macie jakąś nagrodę.
Teraz zagada was na śmierć. Oddaję mikrofon.
A wiemy, że potrafi.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj w takim licznym składzie sam ja. <laughs> Reprezentuję oczywiście Człuchowski Klub Motoryzacyjny. Powiem Wam tak, że dawno nie było tak, że kurczę, 4 czy 5 godzin chodziłem, robiłem zdjęcia, wysłałem moim kolegom, nie mogliśmy się zdecydować. Każdy miał jakieś inne zdanie, jakiś inny pomysł na wasze samochody, ale zdecydowałem ja, jako że tu jestem. Może kontrowersyjnie, może nie. Według mnie i mojego klubu najlepszym auto z lotu według nas biała Mikra, która stoi tam z tyłu. Jak jest właściciel, to zapraszam.
Także wielkie brawa, Mikra naprawdę robi robotę. W tym roku mamy wysyp nagród, więc teraz zaproszę do siebie Tomka z United VIP Car Club, bo wiem, że chcecie wręczyć nagrodę. I znowu on.
Przepraszam, to znowu ja. Jako że też jestem członkiem United VIP Car Club, chcieliśmy wyróżnić samochód w stylu VIP albo coś w tym podobie, więc mamy tutaj bardzo limitowaną buteleczkę Mila Belgową, tak? Limitowana do pojemności 0,7, jak ją skończycie, to już nie będzie limitowana. Także chcielibyśmy tą buteleczkę wręczyć. Może Tomuś, ty powiedz, bo mi już się ręce trzęsą.
Też będzie kontrowersyjnie, bo auto należy do organizatora. Marko, zapraszamy. Oczywiście chciałem poczekać, aż muzyka trochę ucichnie. Auto, które jest nagrodzone, to Czarna Majesta.
At the starting of the week, atomic talks, you'll hear them speak. It's only Monday.
Tak, zanim przejdziemy do naszych nagród, mamy jeszcze jedne wyjątkowe nagrody od naszego partnera Artisan Wood. Zaczniemy od Best JDM. I tutaj chłopaki z Artisanu wybrali Skyline'a R34. Kuba, zapraszam do siebie.
I'd be sitting, taking lunch.
Kolejnym autem, a raczej osobą, która przyjdzie tutaj na scenę, będzie Adam. Adam był już tutaj w zeszłym roku w tej samej kategorii, tylko tym razem zgarnia tą nagrodę od naszego partnera. W kategorii Best Performance zapraszam do siebie Adama, niebieska Honda Civic.
Never comes until it's too late. Never comes until
Przyjdzie znowu tutaj ta gaduła nieszczęsna z Czuchowa. Zapraszam do siebie Michała. Best Stance zdaniem Artisan Wood.
Today is another bomb. Tomorrow is another day. Today is another bomb. Tomorrow is another day. Today is another bomb.
W kategorii najlepsza felga nasz partner wyróżnił tutaj niebieskie auto, które stoi na środku placu. Nie wiem, czy jeszcze jest. Zapraszam do siebie właściciela RX-7. W kategorii VIP Style zapraszam do siebie Tomka, United VIP Car Club.
The hearts are weak, the guns are not.
Chłopaki mieli naprawdę ciężki, ciężki orzech do zgryzienia przy wyborze tych samochodów. Wiem, bo chodzili tutaj bardzo długo, wybierali te samochody. Kolejna kategoria to jest OM+. I chciałem zaprosić do siebie właściciela żółtego Datsuna, który stoi gdzieś tam. Dobra, jestem daltonistą, to był pomarańczowy Datsun, przepraszam. Dobra, kolejna kategoria. Loud as fuck. Najgłośniejszy wydech Civic 4. Zapraszam do siebie Kubę.
Jaki był wynik, przypomnij? Około 130?
Tak, 131 bodajże, ale to jest nagroda od Artisanu. To nie jest jeszcze nagroda od nas. W ramach przypomnienia. W kategorii najlepsza komora chłopaki wybrali Civica Spoon. Czy jest z nami jeszcze właściciel? Zapraszam do siebie. Ostatnią nagrodą od chłopaków z Artisan Wood, czyli najlepsze auto, ich zdaniem oczywiście. I tutaj się zgadzam z tym, bo jest to naprawdę świetny samochód. I chciałem zaprosić do siebie właściciela niebieskiego Subaru Imprezy, który stoi tutaj na głównym placu.
Take a bullet with some grip and take the smoke on the jet. Out of town, put it down for the father of rap.
Teraz przejdziemy do naszych nagród, czyli nagród Aka Shiro. Zaczniemy od części, którą wybieraliście wy, czyli widzowie. Nagroda publiczności. Tutaj w tej kategorii nie wręczamy statuetki Mizuki, naszych kotów, bo jest to nagroda wybrana przez was, ale ona ma również ogromne znaczenie. Także zapraszam do siebie właściciela Toyoty Crown, która stoi też tutaj na głównym placu. To właśnie z waszych głosów wynikało, że najbardziej się to auto podoba.
Wy wybraliście to auto, najbardziej się ono wam podobało. Teraz kategoria, która jest ostatnio bardzo bliska memu sercu, czyli VIP Style. I chciałem zaprosić do siebie ponownie tą osobę, która jest strasznie wygadana. <laughs> Michał, CKM Człuchów, United VIP Car. Zapraszam do siebie. Best VIP Style. No nie, no chodźcie razem. Brawa. VIP Style, Aka Shiro 2025.
Hold up. Hey, for my niggas who be thinking we soft, we don't play. We gon' rock it till the wheels fall off. Hold up. Wait, for my niggas who be acting too bold, take a seat. Hope you're ready for the next episode.
Muszę. Dziękuję, dziękuję, już uciekamy.
Tak, Michał mówi, że za dużo razy tutaj był już. Już nie będziesz musiał do nas wstawać, także usiądź sobie swobodnie. Kolejna z kategorii, również ostatnio bardzo bliska mojemu sercu, czyli Best Interior. Tutaj najbardziej stylowym wnętrzem według naszego jury, czyli tutaj w składzie naszej ekipy. Chłopaki, dziewczyny wybrali Łukasza, który posiada Lexusa GS-a i stoi on tam na samym początku. Zapraszam do siebie Łukasza. Best Interior Aka Shiro. Kolejna z kategorii, gdzie naprawdę liczy się każdy dopracowany detal, zachowując fabryczną bryłę samochodu. Best OM Plus. I tutaj zasłużone zwycięstwo. Zapraszam do siebie właścicielkę białego Evo piątki, który stoi tutaj u góry. Czy jest z nami właścicielka białego Evo? Nie ma właścicielki, ale Sebastian lubi być na scenie, więc to była kategoria Best OM Plus. W tej kategorii przede wszystkim liczą się osiągi. Nie tylko wygląd, chociaż bardzo ładnie wygląda ten samochód. Zapraszam do siebie zwycięzcę w kategorii Best Performance, gdzie voucher od Rotingera na dowolne tarcze hamulcowe. Kuba Civic 4 Best Performance Aka Shiro 2025.
Kolejną z kategorii będzie najlepsza felga. I zgadzam się w 100%, że dobra felga to jest 80% samochodu. I w tej kategorii zapraszam do siebie Radka, który posiada Galanta. Custom felga, bardzo piękne koło.
Can I play with your panty line? The club wanna see I need to come down. Security guard gonna sweat me now. Nigga drunk then I'm motherfucker threaten me now.
W tej kategorii tutaj Deturner, nasz sponsor, postanowił dać fajny zestaw do czyszczenia kół, także będą cały czas błyszczeć. Najgłośniejszy wydech według naszego sonometru i naszego diagnosty ekipowego. Musisz do nas wrócić, Kuba. Najgłośniejszy wydech Civic 4, 132 dB.
Taking the clothes off, fucking naked. ATL, don't disrespect me. I pop your pussy like this. Cause you ain't twins and it's B.I.S. Lil Jon and the East Side Boyz with me. And we all like to see ass and titties. Now bring your ass over here, ho.
Kolejną z kategorii, którą nagrodzimy dzisiaj na Aka Shiro, będzie najlepsza komora. I w tym przypadku można powiedzieć, że to jest naprawdę dzieło sztuki. Był już tutaj u nas na scenie. Zapraszam do siebie właściciela Civica Spuna. Najlepsza komora według naszej ekipy. Auto ze super spasami, fajnym negatywem, jeździ nisko. Kategoria Best Stance na Aka Shiro. Zwycięzca to Bartłomiej, który posiada Mazdę MX-3. Bartek to jedna z osób, która też uwierzyła w nasze możliwości, przyjechała na pierwszą edycję Aka Shiro, więc wielkie brawa dla niego. Kategoria Best Stance. Teraz przechodzimy do tych głównych nagród, powiedzmy głównych. Tych takich już naprawdę topowych. I tutaj no myślę, że każdy się ze mną zgodzi. Ten kolor The Bayside Blue, RB26 pod maską. Kwintesencja JDM-u. Nie można było po prostu tutaj dać tej nagrody komukolwiek innemu. Zapraszam do siebie Marcina, Skyline R34 GTR Bayside Blue. Best JDM.
Wiggle with it. Stop. Wiggle with it. Stop. Wiggle with it. Stop.
Na sam koniec zostały do nagrodzenia 3 auta w kategorii top 3. Zdaniem naszej ekipy piękne, dopracowane w każdym calu, lakier koła, felga, wnętrze, silnik i klimat, który tworzą. Trzy topowe projekty Aka Shiro, dopracowane w każdym calu. I zapraszam do siebie kolejno polatane Supra Midnight Purple. Czy jesteście z nami? Łukasz Miturski.
I just wanna see your ass dirty dance. Yeah, we done got in the game and put it on the map like 3, 6, 9, 10, 5. Just sing it to me one more time and go. Get low, get low, get low, get low, get low, get low.
Zostań tutaj z nami. Zostań tutaj z nami, Łukasz. Zapraszam do siebie kolejne auto w tym samym kolorze. Może, no może nie w tym samym kolorze. W tym samym kolorze. R34 Skyline Urus. Uras, przepraszam, Kuba. I ostatnie auto w kategorii Top 3 na Aka Shiro 2025. Również stoi na głównym placu. Wczoraj miałem okazję poznać pierwszy raz tego gościa, naprawdę bardzo pozytywny człowiek. Zapraszam do ciebie, Cedro, Subaru, Impreza. Wielkie brawa, top 3. Top 3 Aka Shiro, Supra R34 i Subaru. Wielkie brawa.
このまま一度ついておいで。世界中魅了するほどに豪華なジャパン。
Ja na sam koniec chciałem wam bardzo podziękować za to, że jesteście, za to, że tworzycie ten event, za energię, którą wkładacie, żeby tu do nas przyjechać, za projekty, które pokazaliście na Aka Shiro. Ale nie byłoby nas tutaj również bez tej całej ekipy, która stoi za kulisami i poświęcają ogrom czasu, żeby stworzyć ten event. Japanese Night Riders, dziękuję wam bardzo, że tu jesteście i że tworzycie ten event.
A ja myślę, że czas najwyższy też zrobić zajebisty hałas dla tego gościa, który prowadził to.
Przyjdźcie tutaj wszyscy. Przyjdźcie tutaj wszyscy.
Ekipa Aka Shiro, która tworzyła Aka Shiro.
Japanese Night Riders, chodźcie tutaj do mnie.
I myślę, że też wielkie brawa należą się naszemu prowadzącemu gospodarzowi, Łukaszowi, bo bez niego ten event nie miałby naprawdę sensu. Moi drodzy, całe serducho od wielu lat wkłada właśnie w te wydarzenia. Zaczęło się od prostych spotów, potem parking przy GKM-ie, a teraz, moi drodzy, już trzeci rok z rzędu zajmujemy całą marinę. I najlepsze wydarzenia, myślę, że na Kujawach właśnie odbywają się tutaj w Grudziądzu.
To są właśnie ci ludzie, to są właśnie ci ludzie, którzy tworzą ten event dla was z sercem. Naprawdę oddają całe serce dla Aka Shiro. Wielkie brawa. Dobra, ostatnie podziękowania. Polecę trochę prywatą, bo ta osoba wytrzymuje moje gadanie w domu. Dziękuję. Klaudia. Bez niej też nie byłoby tego eventu, bo wspiera mnie całym sercem. Dobra, zanim się rozpłaczę, dziękuję wam jeszcze raz. Wielkie brawa. Dziękuję, że tu jesteście. Dziękuję, że tworzycie ten event. Trzecia edycja. Dziękuję wam bardzo. Dobra, Bartek rozkręca imprezę.
Come with me, come with me, come with me in my fantasy.
No to powolutku, moi drodzy, zaczynamy, rozgoście się. Zapraszamy do odnowy.